Piers.
Sir?
What happened to Ada Wong?
You remember. Captain?
Where is she?
She's leading Neo Umbrella. All these terrorists are...
Is she in the city or not?
She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here.
Tell the men we're moving out.
Yes, sir.
Damn you to hell, Wong.
Okej, żeby się teraz nic nie zjebało.
Mam nadzieję.
No, co do tego filmiku wstępu. Widziałeś w ogóle nazwę tego, może być lokacji, znaczy może nie, ale jeba jeb.
Fajnie. Fajna.
Sierżancie, gdzie jesteś? Jestem na Wajib!
Sierżancie, może pan powtórzyć?
<laughs>
Nic na mnie skaczesz.
Nadzieję kogo. A, jeszcze jedna rzecz. Gdy się podnieciłeś w pewnym momencie, you're a number!
Jestem w tobie.
<laughs>
O, zabrał go.
Tak, zabrał go, dobra.
Alpha to HQ.
Więc ja jestem KUKI125.
We're engaging a hostile. Piers, Marco, everyone on me.
Ja jestem doktor Rewelka.
We're going after that thing.
A to jest rozdział trzeci w Resident Evil 3, 3, 6, 3 do kwadratu, nawet nie do...
You heard the man, people. Let's move!
kurwa.
<laughs>
Resident Evil 6. Kampania Chrisa. I ruszamy coś tak z tyłu.
Tak. Bo ja sobie spokojnie biegnę, szukam węsza.
Skrzynki.
Wąż.
Dajcie mu pistolet. 99, 909. Są takie skrzynki?
Nie wiem, ja biegnę do przodu.
Dobra, biegnę za sobą.
Plac zabaw! Ej, gdzie jest to wejście?
Jej, chcę na pandę.
Cholera. Ja chcę na pandę, to moja panda.
Panda, panda.
Ej, kurde, nie da się tam wejść.
Da.
Ja chcę wejść na pandę.
Hop.
Jakkolwiek by to nie brzmiało. No.
A, zjechałem.
Lol. Cheater. Ej, what the fuck? <laughs> Spójrz na mnie.
Co? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Klikłem sobie spację.
No, jak? Aha, tu.
<laughs>
Lol.
A da się to
<laughs> Chciałem po prostu wejść na górę. Nie, po co?
O.
O, po tej niebieskiej się tak nie da. O. Wee!
<laughs> Jak to wygląda?
<laughs> Fucking awesome. To ty też zjeżdżasz?
Ja też chcę. Ui.
Nope.
<laughs> Przeleciałem przez ciebie. O.
Ja chciałbyś.
Dobra, czas iść.
Na pandę wskocz.
Chodź.
Czekaj, ja tu skrzynek szukam. Coś będzie na pewno.
Piers!
Wal się.
Nie.
Piers!
Kurde, masz otwarte.
<laughs> Muszę bardziej otworzyć.
Nie wchodzi mnie to.
I to jest bez sensu.
No, teraz pocelujesz sobie w podłogę. Czemu nie?
Pomogę.
Kafelki ci zaatakują.
No skąd wiesz, że jeszcze coś wyjdzie z nich? Skąd wiesz, może jeszcze wyjdzie jakiś kafelkowy potwór.
Tak. I na imię będzie miał Roman.
Wąż.
Co to? Coś ty tam strzelał.
Wąż.
A, no fakt, patrz, przeszedłem obok niego.
Okay, let's move in, but be careful.
O.
Move in.
Exp.
Move in!
Exp. Gdzie to drugie co to jest? A tu. Exp.
Exp.
So much exp.
Oh yeah.
Ale ja jestem z tyłu.
What to?
Dum, dum, dum.
Po prostu tyle tych drzwi zrobili.
No, Boże. Jest gra o otwieraniu drzwi.
<laughs> Symulator otwierania drzwi.
Extreme.
Oh yeah. Jej.
No, dawaj, no. On jest mój. Wal się. Ammo.
Ammo.
Exp. Nie ma tu nic, nie ma.
Gdzie? A, drabina jest.
Stój, stój! A, nie właź na górę. Tak.
Trzeba wejść.
<laughs> Posunął mnie. No. Kurde, gdzie ta głupia drabina.
Aaaa.
A, what the fuck?
Czemu zeskoczyłeś?
Zeskoczyłeś?
Mój zeskoczył sam.
Debil.
Fuck you.
Ja se ze szczelby. Co się będę.
Gej.
Ammo.
Ammo do pistoletu.
Expo.
Muszę zachować ammo do snajpy.
Dobra, właśnie, no właśnie. Skrzynka. Skrzynka.
Yeah!
To masz exp. Czemu nie nacisnąć dwa razy?
Zapomniałem. What the fuck?
No wyszło.
<laughs> Ciekawe. Ciekawe, ile headów możesz wsadzić w dwugłowego człowieka.
Nie wiem. Pewnie 4.
To ma jakąś zależność?
Do kwadratu.
Kurde, ja przez ciebie strzelam, geniuszu.
Trudno.
No i teraz się uwalniaj.
A czy ja jestem splątany?
No nie wiem, takie białe cię ożygało.
Nie, ominąłem to.
Aha, już myślałem, że cię wzięło. Znowu mutuję. Debil. Sierpowy! I dobitka.
Czy akrobata? No, amunicji się skończyło.
O, ammo. Ammo. More ammo.
O, gdzie jeszcze moje stawać mi ammo, gimme ammo.
Tam jest spray! Spray! O, spray! Idź po spray.
Gdzie?
Nie, to nie spray.
To nie jest fake, kurwa.
<laughs> A tu jest spray.
Tu jest fake.
<laughs> Takie białe myślałem, że to spray. <laughs>
To coś innego.
Kurde.
Captain!
O, jestem przecież.
Nie, nie macie.
Już opieram się o zawias.
Tego się nie otworzy. Wszystko przez ciebie.
Nie.
Poszukiwanie partnera.
Bądź moim partnerem.
Czemu nie partnerki? Albo partnerek.
<laughs> To od razu 5.
No, czemu nie? Och nein. Ogień, tylko nie to.
Och nie. Możemy się teraz rozgrzać.
They're alive.
Okej, mogę się rozgrzewać.
6 months ago in
<laughs>
<laughs>
Edonia.
Chopper.
No.
Get to the chopper.
Tak, by the way, ty masz granatnik?
Nie. Znaczy nie mam amunicji w granatniku.
<laughs>
Captain!
No chyba przez to, że musieliśmy powtórzyć ten rozdział, mamy już bronię, ale nie mamy amunicji.
Znaczy, ja mam chyba dwa strzały w tym granatniku.
Ja mam 0.
O, nie, mam cały magazynek. O kurde.
O.
That rules out conventional arms.
Ale to chyba nie działa.
No, to trochę nie działa.
No nic mu nie robisz. To jest inna sekwencja.
No niestety.
Forget the chopper for now. Engage the J'avo.
Dziawo?
Dziławo.
Dziawo.
Dziławo.
Yeah.
Nice.
No po co wejść po drabinie, jak można przeskoczyć drabinę?
Mam krzaki, lol, nie wiedziałem, że mam krzaki.
Tak.
Wow, mam 17 tabletek. I 4 szpreje. Chcesz szprej?
Ja mam 6 spray.
Aha.
Znaczy 6 tabletek.
No ty masz tyle. To są skrzynki na dole.
Amo. Mamy ich bronić, a mi się nie chce ich bronić.
Captain, Keaton here.
Ja chcę amunicję.
I can't reach those two on the radio. They're not responding.
Give me ammo.
What should we do? We wipe out the hostiles. After that, they're on their own.
Ciekawe, czy tam można wejść.
Uuu, 235 do karabinu mam.
No kurde. Szalejesz.
Wiem.
Ja mam 2 do granatnika.
Spoko.
Co, stać mnie.
Strzelają mi... Strzela mi... Ten kurczak mi strzela.
<laughs> Lol. Może mój gołąb.
Shotguna.
Ja nie wiem, co podniosłem, walić to.
Podnosi wszystko.
Ile? O, łammo.
O, ammo.
Co tu robi? Dziwny koleś.
Na dole skrzynki są.
No wiem, dlatego ja też tam chcę zejść, ale się nie da.
Chcę zejść na dół. Ty strzelasz w ogóle w ten chopper?
Never seen a mutation like that before.
Nie.
Czemu?
Reed, uplink a reading to HQ.
Po co?
No są te stworki,
Already on it, sir.
A, okej.
które musimy zrobić przecież.
Careful, these suckers
<laughs>
Już.
can really jump.
<laughs> Kurde, koniec ammo.
No brawo. Żeś zmarnował.
Ale moja snajperka przeciwpancerna jest pro.
Dobra, wchodzę do góry.
Ja tu sobie biegam.
Giń, kurczaku.
O. Co ty mi chciałeś zrobić, kolego?
A, strzelił mi.
Granat... O, amunicja do granatnika. <laughs>
Ol. A, teraz druga strona.
Uuu. Ej, lol, wszystkie zeskoczyły. O lol. Idzie kurczak. O kurde, ominął.
Co, do czego ty strzelasz?
Kurczaka.
Gdzie?
Rozerwałem go już.
Coś słyszę. A, tu jest.
<laughs> Kurde, chciałem go trafić, nie wyszło mi.
Nie ma. Masz. Żyj.
Dobra, strzelę tam na dół. Nie, niech mają, że im trochę pomogę.
Sprayu nie chcę użyć.
Może jedna. Nie, kurde, nie trafiłem. Tu.
Granat!
Dobrze, ale ich przebiło.
We still got a few left.
Rzuciłem do ciebie granat chyba.
Biegnie. Zabity.
Kurde, obrócił się. Frajer. Spokojnie.
Kurde, już drugą kreskę straciłem życia.
O, lol.
No, zgiń.
Skoczył tutaj do ciebie chyba.
Nie, ja go zestrzeliłem.
A, okej. Czemu tak? Lol, dalej tam siedzi.
Na dole coś jest. Dobra, nie ma go.
Strzelam w to gówno, ale jakoś nie za wiele się dzieje.
Kurde, z kim mnie biją.
Oni strzelają. Tak.
Kolejny. Jak ostatni, jak jeszcze są.
Fuck! Nie, jeszcze jeden jest z tyłu.
A powiedział, że to ostatni.
No.
Zdejmij go.
No, zdjąłem go. Musiał przestać się ruszać.
No.
Boom.
Kabum.
Kabum, no.
Pręt. O nie. To jest pręt.
The chopper's pulling back!
Uciekajmy, to pręt. Ja se przeładowuję na
<laughs>
That'd be too easy.
chillaucie.
Come on, keep moving.
Ja mam pełny magazynek.
Captain, we should escort those two out of here.
Captain.
They'll never survive on their own.
Ammo.
We're moving out.
Ammo.
Let's go.
Ammo. Ammo.
Gdzie?
Ammo. Ammo.
Już wszystko pozbierałem.
Yeah, ammo. Tak ja być. Tam jest drabina, kurde, abym sobie tam wszedł. Patrz tam nawet A nie, tam ten Jake jest.
A po drugiej stronie są...
Co są?
Wiem, że tu ammo gdzieś jest. O, punkt umiejętności.
Good job, ja tam miałem ammo do granatnika. Nie, miałem tutaj.
Dobra, trzeba podejść do tego.
Interesting.
Dotknij moich drzwi.
Their legs are like grasshoppers.
<laughs> Nie.
Kurczaki, nie jak koniki polne.
Koniki polne. Nie znacie się.
Kill him.
Tak, dotknij drzwi, niech ktoś inny wysadzi.
Tak. Jeszcze tak z dupy. Zwalnąłeś te drzwi.
O!
Aha, <laughs> okej.
Z buta! Tak wchodzą prawdziwi żołnierze.
Usuń się. Idziemy do góry. Fuck yeah.
Ach, ten speed.
Ta kamera.
Speedrun. Speedrun.
O.
O! Punkt, punkt.
So much ammo.
Ammo, ammo, punkt.
Ammo. I like it.
Już? Już.
Throwme.
No.
<laughs> Kurde. Lol, ten jeszcze taki wpieprza.
Bo miałem trzech kresek mi brakowało.
Ja mam 17 tabletek i full HP.
Spray.
No, spray. Ammo do granatnika.
Czemu nie mogę amunicji podnieść do granatnika?
O kurde. Mam full.
Ja do granatniki nie mogę podnieść.
The chopper's back to finish the job!
Okej, ja już mogę. Usuń się, chcę podnieść drugie.
LOL. Nie, nie ma.
Ej, to jest trochę mało tej amunicji, wiesz?
Kurde, muszę coś wyrzucić. Mam za dużo spray leczniczych.
O, fuck, kurczok. Ej, what the hell, nie mogę celować.
Co jest?
O, ammo do granatnika.
Tymi się zajmę. Mogę już podnieść tą amunicję? Jeszcze nie.
Bo po co?
Muszę jakiś granat wyrzucić.
Dobra, włażę na górę.
Ja mam za dużo sprayów leczniczych. Ja mam 4 spraye.
Chopper we mnie strzela. Kurde, nie mogę wycelować przez ten błysk.
Ja na to lecę. Kurde, dajcie mi ammo.
Ała, jak mi przypie...
Ty się tam bija.
Nie, ja nie mam HP. Wstawaj, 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 tiktaki.
No co jest?
Nie przejdę tiktaki.
Granat.
No, skacz na dół, skacz, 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 skacz. Cool.
Dobra, wysadziłem ich.
O, krzaczek znalazłem.
Dajcie mi to ammo!
Nie. Znalazłem roślinkę. Fuck, nie trafiłem. Co za pedał.
Czy to jest chore? Czemu ja nie mogę podnieść tej amunicji? Serio, nie mam żadnego miejsca. Mam jedną zieloną roślinkę, kurde.
Ej, what the fuck.
Ja pieprzę.
Kurde, tu... Weź, ja się zaraz zdenerwuję.
Dobra, gdzie jest ten chopper?
No miło było, gdybyś zaczął w niego wreszcie bić.
No i zdjął mi kreskę.
No mi już dwie.
Czemu mój żołnierz się ciągle przewraca?
Jest głupi.
To jest lama.
Nawet wolałem nie strzelać. Ej, lol.
Giń.
To idiota.
Giń. Giń. Giń.
Nioch, nioch.
Nie chcę wchodzić po drabinie.
Fuck! Przestrzeliłem.
Gdzie jest ten? Gry... Ten, no. No ten.
Nie wiem, lata. Tam jest.
Strzelam w coś, nie wiem, czy to on jest.
Idę go zabić.
Wrzucę wszystkie granaty, tylko po to, żeby wziąć amunicję.
Fuck, nie trafiłem. No!
Giń! Giń!
Weź. Kurde, cały magazynek.
Dobra, zginął.
Nie zginę.
Co, mogę podnieść amunicję? Jest, w końcu.
Ja pierniczę się cały czas przewalam. HP potrzebuję.
Jak tam chopper?
Do dupy.
Mam w końcu amunicję do granatnika.
Nie, nie trafiłem!
Kurde, przeleciał i przez to się położyłem. To jest bez sens.
<laughs> Przeleciał cię i się położyłeś.
No, <laughs> zmęczyłem się.
Było wypocząć.
Nie trafiłem.
Ja nawet nie strzelam.
Za budynkiem lata. Też, kurde, gdzie są ci? A, wszedł tu.
Jak on lata?
O.
Trafiłem go.
Mam ostatni pocisk w granatniku.
Ja mam jeszcze cały magazyn, ja mam jakieś półtora magazynka jeszcze.
Nie mam w ogóle gdzie tych rzeczy chować, mam za małe EQ.
Ja też.
Co to za żołnierz bez plecaka?
Polowy.
Proszę cię.
Ach, ta wymiana wzroku.
Ach, ta moja snajpa. Taki wielki kloc, ja pierniczę.
Captain, we can't let them go.
Our mission is to terminate the BOWs.
But Neo Umbrella is after them, shouldn't we?
I said our mission is to terminate the BOWs.
Bio. Kurde, ja idę dalej.
No, ty.
Ja po te krzaki idę, ja mam to w dupie.
I'm going after that BOW. Ada's not getting away with this.
Macie amunicję.
Captain, please, you need to think things through.
Na dole wszystko zebrałem z góry.
Tutaj se na dół zlezę, tu są krzaki. Ja to biorę.
Tylko jedna amunicja.
Tam jest dużo krzaków. Ui! O, krzak. <gasps> Krzaki mi znikły. Jakie gówno. Przez tą scenkę mi krzaki poznikały.
Nie umiesz.
Ty też nic nie masz, cicho siedź.
Mam wszystko.
Nie masz, jesteś głupi.
Sam jesteś głupi. Pierdol się.
Chwal się.
Nie ma żadnej amunicji. Kapita.
Gówno. Tyle wywalić. Ubij. Chodź, dotknij tych drzwi. Niech ktoś inny je otworzy.
Jak to moje granaty? 4 spraye lecznicze, 1 granat ręczny i 2 błyskowy.
A ja mam 5 szprejów. Jestem lepszy.
Nóż! O!
Captain!
<laughs> Nie.
Captain.
Tu.
Closer.
No. Too close.
Too big.
Too big to insert the dick.
<laughs> Insert disc.
<laughs> Dick.
Alpha Team to HQ, in pursuit of the target.
Alfa do bazy. Idę do przodu. I kurde, dalej mam jedno miejsce w EQ. Jakie gówno.
Ja mam 0.
O, wyspacjuję go.
That's no way to go out!
To raczej nie był mój głos.
<laughs> Trochę za gruby.
<laughs> Oj tak.
Clear.
Stanowczo. Co tu jest?
A dżong.
O, wąż. Granatnikiem go rozwalę. Tak, o, w sumie.
Nie ma tu żadnej amunicji.
O, co tu jest?
Nic, 0.
Yeah.
0.
Boss. Exp.
O, tu jest.
Tam w kiblu też jest. Pizza.
No.
No to oni. Rozwalę te słoiki.
Dawaj.
A.
Lol.
Haha.
Strzeliłbym.
That's the target!
Ale mam granatnik w rękach.
Damn it!
Nie miałem nóż.
Let this thing show itself!
Było strzelać.
Nie widziałem.
Kurde, znowu z tobą. Znowu to oni to otworzą.
Hey!
No.
Captain. Captain come here.
Come here!
Już.
O nie, tym razem my. My robimy większe zniszczenie niż te C4, które oni podkładają. No, co zrobiłeś?
To ty poszedłeś.
Ale to ty zwaliłeś.